Propagowanie wiedzy o ratownictwie i bezpieczeństwie to główny cel, jaki przyświecał Akademii Ratowniczej SAREX dwadzieścia pięć, której gospodarzem była gmina Gorzyce. Akademia mająca formę pikniku rodzinnego połączonego z pokazami służb mundurowych, edukacją w zakresie reagowania kryzysowego i integracją środowisk ratowniczych została zorganizowana w technicznym ogrodzie i każdy zainteresowany, bez względu na wiek, mógł wziąć w niej udział.
Ta cała e, impreza, nazwijmy to tak, promocyjna służb, miała się odbyć w ubiegłym roku, we wrześniu, ale cała ta sytuacja kryzysowa, powodziowa na Dolnym Śląsku spowodowała, że była odwołana. I w tym roku zorganizowaliśmy to w maju. Chcemy pokazać wszystkie służby ratownicze i nie tylko, które wspierają i, działale, i działają wśród też ludności cywilnej. Chcemy też pokazać, kiedy i w jakich okolicznościach możemy te służby poprosić o wsparcie i pomoc. Mamy tu zarówno służby wojskowe podlegające pod ministra obrony narodowej, służby mundurowe podlegające pod ministra spraw wewnętrznych i administracji, służby podlegające wojewodzie, staroście czy nawet wójtowi.
W ramach wydarzenia służby i instytucje przygotowały stoiska promocyjno-informacyjne, różnorodne warsztaty i pokazy, mające na celu pokazanie charakteru i specyfiki ich działalności.
Bardzo dobra inicjatywa, żeby społeczeństwo zobaczyło, że mamy bardzo dużo, dużą ilość służb, które faktycznie zajmują się ratowaniem zdrowia i życia ludzkiego. My jako Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych jesteśmy przedstawicielem Służby Poszukiwania i Ratownictwa Lotniczego i we współpracy z grupą Nocny Tropiciel reprezentujemy stronę wojskową Służby Poszukiwania i Ratownictwa Lotniczego. Standardowo Służba Poszukiwania i Ratownictwa Lotniczego zajmuje się poszukiwaniem i ratowaniem osób i załóg statków powietrznych będących w niebezpieczeństwie. Przedstawiamy y, tą służbę i możliwości tej służby i czym ona się zajmuje w taki sposób, żeby to też rozpropagować wśród społeczeństwa, że taka służba jest, funkcjonuje i służy ogólnemu dobru naszemu.
Wśród uczestników Akademii znaleźli się między innymi policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Tarnobrzegu wraz z funkcjonariuszami Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie.
Są to pokazy sprzętu policyjnego, między innymi ambulans ruchu drogowego. Mamy tutaj konie, mamy swój namiot, w którym prezentujemy umiejętności funkcjonariuszy, a także pokazujemy, pokazujemy nasze wyposażenie, dzięki któremu wykonujemy codzienne obowiązki. Ćwiczenia SAREX to okazja do tego, aby przećwiczyć pewne kwestie związane z bezpieczeństwem policjantów, przekazanie informacji dotyczących bezpieczeństwa osób, pod-, wobec których podejmujemy interwencje, czy przekazanie doświadczeń, czy wymiana doświadczeń między poszczególnymi służbami, które uczestniczą w tej akademii.
Dużym zainteresowaniem cieszyło się przygotowane przez policjantów laboratorium kryminalistyczne Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie oraz pokaz neutralizacji pozostawionego na skwerze ładunku wybuchowego z wykorzystaniem policyjnego robota pirotechnicznego samodzielnego pododdziału kontrterrorystycznego Policji w Rzeszowie, przy pomocy którego bezpiecznie usunięto zagrożenie.
Robot pirotechniczny no, jest dosyć prostą konstrukcją na swój sposób, jakkolwiek nosi on unowocześnione elementy. Jego zadaniem jest bezpiecznie podjazd albo podjęcie materiału wybuchowego, jeżeli ma taką możliwość, ale również jego wcześniejsze rozpoznanie. Z racji tego, że posiada szereg kamer zamontowanych w różnych kierunkach, możemy, nie przemieszczając się jako człowiek bezpośrednio do ładunku, z pozycji urządzenia technicznego zobaczyć, z czym mamy do czynienia. Również za jego sprawą, z racji posiadanych elementów manipulatorów, możemy obrócić nim, sprawdzić jego nośność, jaką ma wagę, ewentualnie jego konstrukcję z każdej strony, z której możliwy jest do ruszenia, jeżeli w ogóle jest do ruszenia.
Piknik był okazją do przypomnienia społeczeństwu tematu ratownictwa, czym różni się wojskowe od cywilnego, o ich specyficznych cechach i celach mówili żołnierze i ratownicy podczas pokazów. Ci ostatni zaprezentowali epizod związany z udzielaniem pomocy osobie poszkodowanej w wypadku komunikacyjnym, która została potrącona przez samochód i doznała ogólnych obrażeń. Na miejsce zostały zadysponowane służby ratownictwa medycznego, służby porządkowe, straż pożarna i policja.
My jako Podkarpacka Stacja Pogotowia Ratunkowego uczestniczymy w bardzo wielu takich zdarzeniach, ćwiczeniach symultanicznych, kiedy to w warunkach takich pozorowanych także jesteśmy w stanie ćwiczyć i koordynować działalność tych służb wszystkich, które związane są z niesieniem pomocy tym osobom poszkodowanym. Ratownicy ćwicząc zdobywają dodatkowe doświadczenia, ale my obserwując i w ramach debriefingu omawiając takie zdarzenia, jesteśmy w stanie ewaluować te procedury, które są wypracowane i dostosować ich do tych warunków, które zdarzają się na co dzień.
Na co dzień również w kuchni dochodzi do wielu niebezpiecznych zdarzeń. Jak zachować się, gdy zapali się olej?
I Państwo widzą, co się dzieje, jeśli wlejemy wodę do przegrzanego oleju. Kuchnia stanie momentalnie w płomieniach. Tutaj nie mamy sufitu. Sufit w tradycyjnym domu wysokość dwa pięćdziesiąt. Ten ogień wywinie się na nas i na wszystko, co jest w kuchni.
Strażacy informowali, jak łatwo może dojść do pożaru w kuchni oraz jak prawidłowo i bezpiecznie go ugasić. Akademię sarex wzbogaciły interaktywne konkursy i zabawy o tematyce ratowniczo-poszukiwawczej.